Cześć, z tej strony Mateusz Słup Mat. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić mozaikę ze ścinek płytek granitowych na zewnątrz. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co zrobimy, to musimy zrobić wylewkę. Tutaj jest właśnie już beton rozrobiony. Musimy go tu wylać między te płytki, bo tu już sobie obłożyłem jakby takie krawężniki. Będzie beton zalany, zagruntujemy, położymy płytki, zafugujemy i będzie bardzo ładny chodnik z odpadów. Także co? Zaczynamy. To co? Zalewamy. Teraz musimy to wyrównać sobie wstępnie. Wylewam beton dalej. Teraz zrobiłem taki rzadszy, żeby można było go wyrównać ładnie poziomicą. Starczy na razie. No to co, teraz bierzemy poziomicę i ściągamy. Musimy uzyskać właśnie wszędzie równą powierzchnię. Dokładnie tam ściągamy. Czy oczywiście ja sobie robię na taki poziom, ile będę dawał kleju. Wy możecie na przykład sobie zrobić niżej lub wyżej, bo to zależy, jaki grzebień macie, tak? 8 mm, 12, 10. I tak sobie wyrównuję, ściągam całą tą wnękę, którą tutaj właśnie mam. I jak widzicie, wszystko wyrównałem, jest zalane, ładnie ściągnięte poziomicą. Teraz czekamy, aż to wszystko wyschnie. Wtedy zagruntujemy, położymy płytki, zafugujemy i będziecie mieli taki efekt, jak tu Wam właśnie pokazuję. Czyli co, widzimy się, jak beton wyschnie i będziemy gruntowali, układali płytki i fugowali.
Jak widzicie, beton wysechł. Teraz weźmiemy szpachelkę, ewentualnie młotek z dłutkiem, szczotkę i wszystkie jakieś nierówności tu będziemy musieli poodkuwać, pozdzierać, wyczyścić i będziemy gruntować. Lecimy. I tak czyszczę całą powierzchnię. Wszystkie nierówności zdzieram, potem wszystko zamiatam pędzlem. Teraz wszystek pył zamiatam. Dobra, mamy wszystko wyczyszczone, więc możemy gruntować. Ja już sobie nie będę wlewał gruntu do wiaderka, po prostu go wyleję i będziemy mogli go gruntować. Biorę pędzelek i go będę rozcierał. I tak grunt rozcieram po całej powierzchni. Gdy grunt wyschnie po 4 godzinach, będziemy mogli układać płytki. Także co, ja sobie tutaj to porozcieram i widzimy się przy układaniu płytek. No dobra, grunt wysechł, więc możemy układać płytki. Już tu widzicie, mam poukładane wokoło. Klej jest urobiony. Będę układał płytki za pomocą takiego oto grzebienia, jak widzicie. 10 mm. Ewentualnie będę coś korygował szpachelką lub kielnią. Także co, układam płytki. To teraz sobie nałożę klej. Biorę grzebień i będę rozciągał klej. Będę teraz przykleił pierwszą płytkę, ale najpierw będę smarował jedną warstwę, tą, która będzie z klejem. Muszę ją posmarować klejem, aby była lepsza przyczepność. I płytka dzięki temu będzie lepiej trzymała.
Dosłownie jakieś milimetr, dwa kleju. I teraz taką oto przygotowaną płytkę mogę przyklejać. W ten sposób ewentualnie ją dobijam, a jak nie, to mogę użyć gumowego młotka i tak dalej będziemy układać. Układam ją według poziomów. Nadmiar kleju zabieram szpachelką. I możemy teraz kolejną płytkę przykleić. Czyli robimy to co przed chwilą, bierzemy płytkę i ta strona, która będzie do tego przyklejana, smarujemy ją kilkumilimetrowym klejem. I przyklejamy. Dobijamy lekko, układamy według poziomu i gotowe. Ewentualnie możecie stosować krzyżyki, ale to jest taka mozaika z odpadów, więc tutaj fugi będą dowolne. Przyklejam kolejną płytkę, nakładam klej.
Teraz między placem Zebrań Ludowych, na którym niknął Marsz Równości, a rowerem Wałkowską, pod którą już chyba ten marsz dzisiaj nie dotrze. Takie są początkowe założenia. Po kordon policji, policjantów oczywiście z tarczami, pałkami w białych kaskach. Po lewej
Jeszcze tam muszę dołożyć trochę kleju, bo jest za mało.
w stosunku do Marszu Równości. Około kilkudziesięciu osób, nieliczni w maskach, większość z odkrytymi twarzami. W tym momencie jest spokojnie, rzeczywiście wcześniej doszło do przepychanek, poleciały butelki, kamienie.
I przyklejamy płytkę.
Policjanci, tak jak wspomnieliśmy, zatrzymali kilka osób.
Tak ją właśnie układamy, sprawdzamy poziom.
Na razie to są takie wstępne ustalenia, w tej chwili będzie z biegiem czasu ruch w kierunku centrum
I gotowe. Zbieram jeszcze klej z fug. Tutaj ten nadmiar.
konnym. Główna arteria jest przejezdna.
I gotowe.
Do Gdańska będziemy wracać w kolejnym pasie. Trzy samochody osobowe zderzyły się na krajowej w pobliżu Jawornika na Podkarpaciu. Nikomu nic się nie stało, zablokowany jest jednak jeden na odcinku z Krosna w stronę Rzeszowa.
Tam na końcu, nie wiem czy widzicie, brakuje kawałka, więc będzie trzeba
We Sali Mieście widać na nich środki ratunkowe, części buteli lotniczych przedmioty należące do pasażerów.
taki mały wkleić.
Pierwsze elementy samolotu około 300 km na północ od Aleksandrii.
Biorę trochę kleju na niego i wklejam tam go.
Służby wciąż nie natrafiły natomiast na czarne Skrzynki. Sytuacja rozbił się w nocy z środy na czwartek.
Teraz biorę jeszcze gąbkę z wodą i zmywam tutaj klej, bo potem, kiedy on wyschnie, to już tego nie domyjemy.
66 osób. Nie można zobaczyć Ciepło w Bangladeszu przed cyklonem Roanu po ulewnych deszczach zalanych zostało kilkanaście wsi. Wiatr poprzewracał
Dobra, jest równo. To ja będę to dalej układał. Zobaczę, może pokażę wam jeszcze jakiś skrót. A jak nie, to już będziemy się widzieć przy efekcie końcowym.
Na przykład z odpowiednią porcją majowego słońca.
I jak widzicie, mozaikę już położyłem.
Dziś, mam nadzieję, wszyscy zdążyli przekonać się, jak pięknie majowe słońce działa na nas jak pozytywny wpływ na nasze samopoczucie, ale gdyby komuś było mało, to z radością informuję, patrząc na prognozę pogody na jutro, a więc tą najbardziej prawdopodobną, najbardziej zbliżoną do rzeczywistości.
Płytki są dlatego takie, no, mają ładniejszy kolor niż te wcześniej położone, ponieważ są umyte wszystkie. Musicie pamiętać, żeby wszystkie klej zmyć z nich, ponieważ tego później nie usuniecie. A teraz czekamy, aż klej wyschnie i będziemy fugować.
Jutro od 24 do nawet 28 stopni, drobne chmurki na
No dobra, to widzimy się za paręnaście godzin. No i co, klej wysechł, płytki już się nie ruszają, więc fugujemy. Fugę mam już tam rozrobioną, tu mam wiaderko z wodą. To od czego zaczniemy? Najpierw biorę sobie mokrą gąbkę i przemywam wszystkie płytki, bo muszę zwilżyć wszystkie spoiny. No to wszystko gotowe, możemy fugować. Wpycham fugę głęboko w szczeliny, bo to przecież od fugi wszystko zależy, czy nam płytki nie odpadną, bo jeżeli będzie fuga źle zrobiona, to wtedy woda się tam dostanie, mróz to potem rozwali i będzie niefajnie. No i co, fugujemy dalej. Fuga jest już położona, więc możemy zmywać. Biorę gąbkę z wodą i wstępnie przemywam wszystkie spoiny i płytki.
Starsze wzrostowe Suareza Garcia szturmowych oddziałów policji wskazywanych jest co najmniej 5 działaczy organizacji terrorystycznych i dwóch funkcjonariuszy.
Najpierw zbieramy z grubsza tak fugę, której jest za dużo, a później po jakichś 3-4 razach możemy już zmywać na czysto. Także i tak dalej zmywamy.
Jest już tak, na specjalne wysłannik Maciej Jarmaka w redakcji sportowej RMF FM. Maćku, jak kibice przywitali piłkarzy?
No i tak zmywam wszystkie płytki z grubsza i czekam, aż fuga przeschnie jeszcze. Będziemy mogli zmywać wszystkie płytki już tak na czysto. I zmywamy na drugi czy tam trzeci raz tą wyschniętą fugę. I tak właśnie zmywamy wszystkie płytki, żeby było już wszystko widać. Ewentualnie za jakąś godzinkę, dwie, jeżeli jak wszystko wyschnie, cała fuga, to można jeszcze raz umyć, bo wtedy pojawią się takie, no po prostu jakby zacieki, tak po tym co teraz robimy. I zmywam całą fugę. No i to na razie tyle. Widzimy się, jak wszystko wyschnie na efekcie końcowym. No i co, mozaika skończona, ładnie się prezentuje. Zrobiłem ją praktycznie za darmo, musiałem tylko wydać pieniądze na fugę, beton i klej. Jeżeli ten film Wam się podoba, to subskrybuj mój kanał, zobacz inne filmy w linku w opisie. I co, to byłoby na tyle w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Pozdrawiam, Mateusz Słup Mat. Cześć!